Witam was wszystkich bardzo serdecznie 17 grudnia, czyli w 17 odcinku Pokemonowego kalendarza adwentowego. Oczywiście jeśli seria wam się podoba, to miło by mi było, gdybyście zostawili łapkę w górę i subskrypcję, a na razie już bez zbędnego przedłużania, zaczynajmy! A dzisiejszym Pokemonem, jakiego będziemy omawiać, jest Stantler. Stantler został dodany w generacji drugiej i posiada typ normalny, chociaż dla mnie na spokojnie mógłby jeszcze dostać lodowy. Jego nazwa to połączenie słów startle, czyli zaskoczyć, przestraszyć, coś w tym stylu, oraz antler, czyli róg jelenia. Ma 1,40 m wzrostu i waży przy tym ponad 71 kg. Posiada abilitki takie jak Intimidate, dzięki której na początek każdej walki zmniejsza atak przeciwnika o 4 poziomy. Abilitkę Frisk, która pozwala zobaczyć, jaki przedmiot trzyma przeciwnik, oraz abilitkę Sap Sipper, dzięki której jest uodporniony na ruchy o typie trawiastym. Stantler to Pokemon jeleń. Ma brązowe futro z kremowym brzuchem i kilkoma plamami na grzbiecie. Jego ogon jest duży, krótki i okrągły, a każda z jego nóg kończy się czarnym kopytem. Ma duży brązowy nos i parę jasno-kremowych poroży, z których każda ma czarną kulę pośrodku. Kształt poroża i czarnych kul sprawia, że przypominają one oczy. Stantler może zniekształcić rzeczywistość i tworzyć iluzję za pomocą swoich poroży. Robi to subtelnie, zmieniając przepływ powietrza wokół nich. Wpatrywanie się w nie wywołuje dziwne uczucie, jakby ktoś był przez nie wciągany i można przez to dostać zawrotów głowy tak, że nie da się ustać. Kule na porożu mają przyjemny zapach, który może wywołać oszołomienie u ludzi. Kule można również zmielić na proszek, który pomaga w zasypianiu. Poroże Stantlera było bardzo cenne jako dzieło sztuki i przez to ten gatunek prawie wyginął w wyniku polowań. Stantlery żyją w lasach i trzymają się w stadzie. Stantler posiada ewolucję, jaką jest Wyrdeer. Zadebiutował w 125 odcinku anime, a tak wygląda jego shiny. No i to by było na tyle z tego odcinka. Oczywiście jeśli ci się spodobał, to miło by mi było, gdybyś zostawił łapkę w górę i subskrypcję, a ja na razie dziękuję za oglądanie. Mówił Xayan. Siema.